Bóg mnie kocha. Bóg mnie kocha?
Tak, kocha.
No ale mnie?
Tak, ciebie.
Ale jak?
Nieskończenie, bezgranicznie, szalenie, bezinteresownie. I tu możemy wymieniać i wymieniać. Jeśli przez chwilę zwątpiłeś w któreś z tych słów, to ta audycja jest dla ciebie.
A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. On wciąż cię kocha, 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 nieprzytomnie. On wciąż cię kocha, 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 tak jak nikt.
Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie. Dziś mamy dla Państwa kolejny temat, który, jak wcześniej wspomnieliśmy, dotyczy Bożej miłości. Bo w tej tematyce chcemy się poruszać, w tematyce Bożej miłości chcemy na różne sposoby przypomnieć Państwu, że Bóg nas kocha. Dziś takim tematem przewodnim audycji będzie Bóg stworzył świat i mnie z miłości. I na ten temat będę chciała rozmawiać z kolejnymi członkami Szkoły Nowej Ewangelizacji. A dziś są to Ola i Piotr. Szczęść Boże, witam Was serdecznie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dzisiejszy temat brzmi Bóg stworzył świat i mnie z miłości. Dlaczego ten temat jest ważny w cyklu naszych audycji?
Myślę, że jestem przekonana, że każdy z nas zachwyca się nad pięknem całego świata, który nas otacza, nad tym, co Pan Bóg dał człowiekowi, jak pięknie stworzył ten świat. Osoby, które chodzą po górach, zdobywają szczyty, no to jest niesamowite. Kiedyś też chodziłam tam w górach, więc można było się zachwycać nad tym pięknem, prawda? Nad tym cudownym światem. Czy na łąkach, jak, jak jesteśmy latem. Szczególnie to się, myślę, że człowiek tak chwilkę się zatrzymuje i widzi i docenia ten świat, jak wyjeżdżamy na wakacje, jak możemy zobaczyć to, co nas otacza, ten niesamowity Cały świat, tak? Czy to są góry, czy to jest morze, oceany, jeziora, łąki, lasy, wszystko jest tak piękne. To budzi nad nami taki zachwyt, ale też musimy zatrzymać się i przypomnieć sobie, skąd to jest. Że to nie my, prawda? Ale kto nam to dał.
Bo szukamy tych oznak Bożej miłości, dowodów, a ten największy mamy na wyciągnięcie ręki. Każdy krok mówi nam o tym, bo otacza nas wiele rzeczy, które Pan Bóg nam dał, które stworzył dla nas.
Ja uwielbiam każdą porę roku, bo dla mnie to jest takie niesamowite, że y, przychodzi zima, pada śnieg, jest zimno, ale ten cały świat, ta cała przyroda odpoczywa po to, aby za chwilę pobudzić się na nowo, prawda? I to jest niesamowite, jak Pan Bóg to tak pięknie wszystko gdzieś tam poukładał, nie? Że, że nie ciągiem wszystko kwitnie, rośnie, no bo no nie dałoby się tak, tak? No przyroda też musi odpocząć.
To też jest przejaw Jego miłości, że
Tak, troski nawet nie tylko o samego człowieka, o którym będziemy mówić, ale o tą przyrodę, o ten świat, który stworzył.
mhm.
Więc daje też przyrodzie odpoczywać. Jak przyjdzie wiosna, wszystko zacznie znowu kwitnąć, wszystko budzić się do życia. Potem przyjdzie lato, będziemy mogli wszyscy w pełni cieszyć się, nie? Potem przyjdzie jesień. I to jest takie niesamowite. Ja zachwycam się właśnie nad każdą porą roku, że to jest takie naprawdę piękne, cudowne. To no, człowiek nie byłby w stanie tak wszystko skonstruować i tak wszystko wymyślić, mimo że gdzieś tam ta technologia poszła naprawdę do przodu, żeby w ten sposób ten świat stworzyć.
Jak ja sobie pomyślałam o tym temacie, o tym, że Bóg stworzył świat z miłości, to dotarło do mnie, że wielu z nas, ja czasami też, przechodzę nad tym, co Pan Bóg mi dał, co dał każdemu człowiekowi do takiego porządku dziennego, że przyzwyczajam się, że tak jest, a właśnie nie dostrzegam, że w tym jest miłość Boża, że tego wszystkiego, co jest wokół mnie, mogłoby nie być. Mogłabym nie patrzeć na te wspaniałości, na piękny las, na rzekę, na morze, mogłabym nie odczuwać promieni słonecznych, mogłabym nie czuć tego ciepła wody, w której się zanurzam, czy tego przyjemnego wiatru, który mi jest potrzebny w gorące lato. A jednak to jest i myślę, że też ta audycja, to nasze spotkanie też może posłużyć do takiego dostrzeżenia, że w ogóle to mamy, że Pan Bóg nam to dał i podziękowania za to, że to nam się nie należy, że Pan Bóg właśnie dał to z miłości, żeby popatrzeć na świat właśnie z tej perspektywy, że to jest z miłości.
Dokładnie, to jest z miłości. I więcej, Pan Bóg, stwarzając ten świat, trzeba sobie przypomnieć, jak to było w Księdze Rodzaju, mamy opis, że to nie jest tak, że Pan Bóg pewnie mógłby tak zrobić w ciągu jednej godziny, ale że robi stopniowo wszystko powoli i stwarza świat z nicości. Nie było nic. Najpierw więc to wszystko było przez Pana Boga przemyślane, tak powolutku stwarzając dzień po dniu, prawda? Dzień po dniu, z wielką miłością, z wielką troskliwością.
I kiedy stwarza człowiek?
Każdy detal był bardzo ważny, że wszystko chciał w dokładności przygotować dla nas.
Tak, że nie... Dokładnie. Tak, gwiazdy, wszechświat, nie tylko to, co widzimy dzisiaj, góry, łąki, lasy, jeziora, oceany, ale wszystko powolutku. My nie wiemy, nieraz jak oglądam różne jakieś programy przyrodnicze, co tam jest w oceanach, tych, tych wszystkich, nie? To jest niesamowite.
Mhm.
Te, te wszystkie różne jakieś małe, nie wiem, rybki, bakterie, te, które one tam żyją, funkcjonują. No przecież one same się nie stworzyły. To Pan Bóg stworzył i one są po coś. To nie jest, że one są niepotrzebne.
Mhm.
One są po coś.
Powiedziałaś, że Pan Bóg stworzył to z jednej strony z ogromną troskliwością i dokładnością, a ja tu jeszcze bym dodała z hojnością i z rozmachem.
Dokładnie, bo i góra, i dół. <laughs> I wszechświat.
Góry, doliny, morza, rzeki. Kto lubi zimne morze, to może do chłodniejszego, jak nasze bałtyckie. Ktoś woli ciepłe Morze Śródziemne. Tak naprawdę nawet nie dostrzegamy, że my mamy taki wybór pośród tego wszystkiego, co Pan Bóg stworzył.
Że każdy znajdzie coś dla siebie, że nie ma tak, że o, nie ma nic dla siebie, żeby czym się mógł zachwycić. Każdy coś znajdzie, naprawdę. No tak jak siostra mówi, góry, łąki, lasy.
I sobie tutaj myślę, że ktoś mógłby powiedzieć, jakbym miał pieniądze, to może wtedy bym mógł więcej rzeczy doświadczyć, zobaczyć, ale sobie myślę, że właśnie ten brak, którego doświadczamy, może w którymś momencie brak pieniędzy, on też nas otwiera na szukanie czegoś nowego, czego do tej pory nie widzieliśmy, a czegoś, co też możemy się zachwycić, docenić, być wdzięcznym, zobaczyć, że a, Pan Bóg też coś takiego stworzył. Gdybym, nie wiem, miał więcej pieniędzy, pojechałbym gdzieś indziej i tego bym nie zobaczył, więc tak naprawdę we wszystkim możemy doświadczyć tego zachwytu nad stworzeniem.
Zgadza się, wcale nie trzeba wyjeżdżać nie wiadomo gdzie. Mamy psa i bardzo często wyjeżdżamy do Olsztyna, tutaj za Częstochową, do lasów, tam pospacerować. No tam jest każda pora roku, no przecudowna. Naprawdę, tam można się tak zachwycać spacerując. Mnóstwo ludzi tam przyjeżdża, żeby pospacerować, zobaczyć to, co się, to, co się dzieje, te odgłosy ptaków różnych, jakieś tam zwierzątka biegające i nawet można sobie pojeść, na przykład jagód. <laughs> Więc to jest niesamowite.
Mhm.
Naprawdę nie trzeba nie wiadomo czego, żeby dostrzec to, co Pan Bóg daje nam w prezencie. Nie możemy o tym zapomnieć.
Mm-hmm. Że to piękno też jest w prostocie, w prostocie.
W prostocie, dokładnie tak. Ale wracając do tego, że tak Pan Bóg stwarza ten świat po kolei, po kolei, dzień za dniem, dzień za dniem, ale dla kogoś, dla nas. Bo w ostatnim dniu, jak już jest wszystko przygotowane, jak już jest wszystko naprawdę dopieszczone, Pan Bóg stwarza człowieka. I to jest niesamowite, że, że daje to wszystko, nie stwarza dla siebie, tylko daje człowiekowi po to, aby człowiek o to dbał, o to troszczył się, aby człowiek się w tym czuł dobrze, prawda? Przecież pierwsi ludzie Byli w raju, jak czytamy, no było tam niesamowicie, prawda? O nic się nie musieli troszczyć. O wszystko Pan Bóg zadbał, prawda? Wszystko Pan Bóg dał człowiekowi.
A propos raju, o którym wspomniałaś, Pan Bóg, stwarzając nas, przeznaczył nas do raju, do takiego idealnego, pięknego świata, gdzie możemy być bezpieczni. Tylko grzech pierworodny to zniszczył, ale warto, żebyśmy mieli to, jak to się mówi, z tyłu głowy, że ten jego zamysł pierwotny to było takie całkowite nasze szczęście. On nie chciał naszego cierpienia, bólu. Zamysł był taki, żebyśmy mieli, że tak powiem, szczęście po kokardki, jak to się mówi.
Wszystko.
Mhm.
Zgadza się. Ale to jest też takie niesamowite, bo przecież mógł człowiekowi nie dać wolnej woli, stwarzając go, prawda? I bylibyśmy w tym raju i byśmy jak kukiełki chodzili.
Mhm.
I tu jest niesamowita miłość Boga, bo Pan Bóg stwarza i y, nie ogranicza nas, daje nam wolną wolę, daje nam wybór. A tylko ktoś, kto potrafi naprawdę kochać, może dać ten wybór. Pan Bóg, no daje, tak? Kocham cię, daję ci wszystko, ale teraz od ciebie zależy, czy ty to przyjmiesz, czy ty chcesz to przyjąć, czy chcesz to ode mnie wziąć na siebie, prawda? Tą miłość wielką.
I tak wracając stricte do tego tematu naszego głównego, że Pan Bóg stworzył i świat, i mnie z miłości, co jeszcze na ten temat możemy powiedzieć?
To stwarzanie człowieka nie skończyło się na etapie, kiedy my już pojawiliśmy się na świecie i Pan Bóg nie mówi, dobra, to już będzie tam, jak tam sobie będziecie robić. Pan Bóg cały czas chce nam towarzyszyć w tym naszym życiu, w tym świecie, w którym jesteśmy. Chce przy nas być. To od nas zależy, czy my zechcemy przyjmować tą miłość. I pamiętam moje nawrócenie, kiedy dokonało się w czasie kursu Nowego Życia, prowadzoną przez wspólnotę Szkoły Nowej Ewangelizacji. Ja miałam problem z pewnym przebaczeniem. Wiemy o tym, myślę, że każdy z nas wie, że jeżeli tkwimy w jakimś grzechu, czy w jakimś nieprzebaczeniu też drugiemu człowiekowi, to my tak naprawdę sami siebie niszczymy. I Pan Bóg stworzył dla mnie, postawił ludzi na mojej drodze, tak? Z wielką taką troską i miłością i oczywiście z moim wolnym wyborem, czy ja to przyjmę, czy nie. Do tego, aby właśnie być na tym kursie i aby na nowo, na nowo się narodzić, można tak powiedzieć, bo kiedy ja pogodziłam się, umiałam przebaczyć, kiedy ja pogodziłam się z pewnymi jakimiś takimi y, rzeczami, które się w moim życiu zadziało, to Pan Bóg to uzdrowił. I Pan Bóg chce nas cały czas przemieniać, tak? Na nowo stwarzać i stwarza nam różne warunki. I tak jak po raz kolejny się powtórzę, to wszystko zależy, czy my to przyjmiemy.
Właśnie tutaj też pokazujesz hojność tej Bożej miłości, bo Pan Bóg się nie zatrzymał na stworzeniu, na tym, co nam dał, że tak powiem, tej zewnętrznej stronie, która nas otacza, ale On w swojej miłości chce ciągle i upiększać to, co wokół nas, ale także to, co w nas. To przede wszystkim pokazuje mi hojność Jego miłości, że On chce nas nieustannie przemieniać i sobie myślę, że ta przemiana też polega trochę na tym, żeby odkopać to, co już w nas jest, to, jakimi nas stworzył, żebyśmy to odkryli, zobaczyli, bo to piękno już w nas jest, grunt, żeby je odkryć i się nim na nowo zachwycić.
Żeby też przyjąć, nie?
Przyjąć to piękno, które w nas już jest.
Które jest. I też jest niesamowite, że Pan Bóg każdego z nas kocha tak ogromną miłością, niesamowitą miłością i nie oczekuje ode mnie teraz, że yy, wracając do tego kursu Nowego Życia, że nie oczekiwał ode mnie, ja to wiem, że ja od razu wszystkim wybaczę i od razu wszystko będzie pięknie. Nie. On powolutku, na spokojnie czekał, tak? I przyjmował moją miłość. W dawnym momencie, tam osiem lat temu, jak, czy dziewięć, jak ja byłam na tym kursie, to moją miłość do Boga taka, jaka jest w tym momencie, tak? Nie oczekiwał więcej. Powiedział, co ja mogę dać dzisiaj, w jaki sposób mogę pokochać Pana Boga, w jaki sposób mogę Go przyjmować. I on tak spokojnie czekał. Więc to jest, no, niesamowita <laughs> miłość Boża.
Też taka zachęta dla nas, żebyśmy my nie czekali na jakąś naszą idealność, żeby tę miłość Panu Bogu okazać, że On przyjmuje ją taką, jaka jest i daje nam też od siebie tę miłość tak, na ile jesteśmy w stanie ją przyjąć. Że to jest wszystko takie dostosowane do naszych możliwości, że ta miłość nieustannie płynie, tylko tak jak ty już kilka razy to powiedziałaś, to wszystko zależy od tego, czy my to przyjmujemy.
Dokładnie.
Ale Pan Bóg zgadza się na to, ile jesteśmy w stanie przyjąć w danym momencie naszego życia. Pan Bóg nieustannie zaprasza nas do tego dzieła stwarzania. Ty powiedziałaś, że tobie stworzył odpowiednie warunki do tego, by przyjąć to przebaczenie, by się na nie otworzyć. A czy w twoim życiu, Piotr, jest jakaś podobna historia? Ciebie też jakoś tak przygotowywał do czegoś?
Myślę, że tak, bo Pan Bóg mnie umieścił na tym świecie czterdzieści cztery lata temu, mając w głowie, w swojej głowie już plan na moje życie. I czasami dzieląc się świadectwem mówię, że trzydzieści siedem lat dał mi się wyszumieć. A potem a po, po trzydziestu tych siedmiu latach myślę, że zaingerował i jakby odkrył mnie w tym świecie i postawił w konkretnym celu.
Mhm.
Też pamiętam nowe życie.
Ja tylko przypomnę Państwu, że Nowe Życie to kurs, rekolekcje, który prowadzi Szkoła Nowej Ewangelizacji.
Tak, ale generalnie było tak, że po spotkaniu wspólnoty, nie? Po spotkaniu ludzi, którzy biorą czynny udział w tym stwarzaniu tego, tego Bożego świata, Też zostałem do tego zaproszony. Pan Bóg postawił mi konkretny cel w tej wspólnocie, aby być na początku odpowiedzialnym za diakonię techniczną w lokalnej wspólnocie na Błesznie w parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika. Bardzo się ucieszyłem, bo dla mnie technika była zawsze czymś, czymś fajnym, czymś takim ekscytującym. I poukładałem sobie w głowie cały plan na tą diakonię, nie? Że będę miał ludzi pod sobą, że będę rozwijał się, że będę delegował. Cały plan na rok formacji. No i kiedy zaczęła, zaczęła się ta formacja, było takie uderzenie, że ten mój plan niekoniecznie jest planem Boga.
Niekoniecznie z planem Boga.
Nie, niejasności w rozmowach z drugim człowiekiem, nie? Że, że oni chcą robić co innego, a ja mam taki plan i taki plan. I właśnie przyszedł ten kurs Nowego Życia, który, o którym tutaj wspominamy, i na modlitwie wstawienniczej Pan Bóg mi pokazał jasno, że On mnie w tym planie Bożym umieścił, że bardzo mu na nim zależy, żebym ja w tym planie był. I z Ewangelii Mateusza przyszło takie słowo, że ty jesteś Piotr Skała i na tej skale chcę właśnie budować mój kościół. I to do mnie dotarło, że to powołanie nie jest przypadkowym powołaniem, że ta, że ta posługa nie jest przypadkowa, że tak ktoś chciał, żebym to robił. Pół roku później przyszedł kurs Emaus, gdzie tam też dostałem konkretne słowo. Zburz swoją świątynię, a ja w trzy dni postawię ją na nowo. Trzy dni kursu, które pokazało mi, że Bóg chce, abym był świątynią dla Niego, żeby, żebym tą posługę oddał Mu stuprocentowo.
Mhm.
I od tych dwóch kursów się zaczęło, że Bóg stawiał mi na mojej drodze ludzi uformowanych, ludzi, którzy, którzy są prowadzeni przez Pana Boga, którzy biorą czynny udział w stwarzaniu tego świata. Dał mi przestrzeń do rozwoju, czy to duchowego, czy takiego ludzkiego, czyli jakby poszerzanie wiedzy. On zadbał o czas, że miał czas na to wszystko, że mógł jakby rozwijać się w, w technice, że, że mógł rozwijać się duchowo poprzez formację w naszej szkole, poprzez kursy, które odbywałem. Dawał mi możliwości spotkania się z ludźmi już uformowanymi, którzy to samo robią, którzy pokazali mi, jaka jest tego droga w tym wszystkim. Dziś od tego roku jestem głównym odpowiedzialnym za diakonię techniczną w całej wspólnocie. I wiem, jak ludzi w tym wszystkim prowadzić. Wiem, w którym kierunku to wszystko ma iść. Że to nie ma być nasze, a ma być Pana Boga. Że to On ma być w tym wszystkim na pierwszym miejscu.
I że On sam też nas stwarza, uzdalnia, przygotowuje do tego, by w tym świecie, który nam da, uczestniczyć coraz pełniej.
Tak.
Coraz.
Coraz pełniej, tak.
Mhm.
Tak słuchając Piotra, Pan Bóg nie od razu rzuca nas na głęboką wodę, abyśmy nie wiedzieli jak, nie? Piotr, na samym początku ty wiedziałeś te wszystkie techniki, <laughs> te kabelki, że musiałeś się pewnych rzeczy nauczyć, nie?
Pewne rzeczy, co musiałem przypomnieć, bo w liceum kończyłem elektroniczne, więc to była dla mnie pasja. Takie zainteresowanie, które związałem z tym plany.
Ale plany wyszły inne, jakie wyszły. I gdzieś ta moja pasja, to moje zamiłowanie gdzieś tam zostało utracone, a Pan Bóg mi to przywrócił, że mogłem z powrotem wrócić do tego, co kiedyś kochałem. Robić, majsterkować.
Mhm.
Stworzył na nowo.
Stworzył na nowo.
Dokładnie. I właśnie, i to jest niesamowite, że Pan Bóg tak daje nam pewne warunki, ale nie rzuca nas na głęboką wodę, tylko powoli przygotowuje, tak? Tak jak, jak Piotr tutaj mówił, dzielił się ze swoim świadectwem, nie? Że przygotował Piotra. Pan Bóg tak powolutku, powolutku przygotowuje do pewnych jakichś też i funkcji w naszym życiu, tak?
Na samym początku mówiłaś o tym, że Pan Bóg tak stopniowo, powoli stwarzał świat i że to wszystko jest dla człowieka, że właśnie koroną tego stworzenia jest człowiek. I chciałabym zatrzymać się jeszcze właśnie przy samym człowieku, przy stworzeniu człowieka. W Księdze Rodzaju dwa takie, można powiedzieć, obrazy stworzenia. Ja tu chcę się zatrzymać przy tym, gdzie jest mowa o tym, że Pan Bóg ulepił człowieka, bo w tym dla mnie też jest taki bardzo wymowny wyraz Bożej miłości. To jest tylko jeden czasownik, ulepił, ale to się stało, to jest jakby fakt dokonany, więc musiał być jakiś początek i koniec. Musiało się zacząć od małej, że tak powiem, grudki, po wielką grudkę, tak?
Drobinki. Powolutku, powolutku wszystko.
Mhm. Tak, wiemy, że te obrazy z Księgi Rodzaju są może jakąś taką alegorią, że może nie są dosłowne, ale one nam w tym wszystkim o czymś mówią, mają jakąś swoją głębię. I tak jak myślę o tym ulepieniu człowieka, to widzę w tym, wyobrażam sobie, jak Pan Bóg, z jakim namaszczeniem musiał to robić, z jaką ogromną miłością, że zadbał o każdy detal. Zobaczmy, że nie ma drugiego takiego człowieka jak my. Nie ma człowieka, który ma taki identyczny paznokieć jak ja, identyczny nos, usta, rękę. Że Pan Bóg w tych miliardach, miliardów ludzi, które stworzył do tej pory, zadbał, żeby każdy był wyjątkowy, niepowtarzalny. To po pierwsze, a po drugie, że takimi, jakimi nas stworzył, jakimi w przenośni ulepił, to On nas takimi kocha i On takimi nas chciał. Że skoro to było z miłości, to Jemu samemu się podobało. I jeszcze, tak jak mówi Biblia, wszystko, co Pan Bóg stworzył, było,
Dobre,
Dobre.
było dobre.
dobre.
Więc On nie podważył niczego, więc nie podważył też korony stworzeń, czyli człowieka.
Dokładnie.
A mówię to po to, bo my czasem podważamy samych siebie, mówiąc o jejku, jak ja wyglądam, albo to mi się nie podoba, tamto mi się nie podobało. Czasem ktoś mówi, o to Panu Bogu w stworzeniu się nie udało.
Tak, to bardzo często słyszę od osób starszych, nie? Że Panu Bogu starość nie wyszła. Nie? Że, że ludzie starsi chorują, mają różne choroby. A to nie jest prawda.
To nie jest prawda. Człowiek, który dochodzi już do takiego wieku, no wiadomo, że najlepiej być w wieku takim kwitnącym, gdzie ma się dużo siły, dużo zdrowia, ale te etapy życia, każde etapy życia, od y, pierwszego dnia, kiedy już jesteśmy, że tak powiem, pod sercem <laughs> mamy i tam z tych komóreczek wszystko się tworzy, do ostatniego dnia to tak miało być. Zobaczmy na świętego Jana Pawła drugiego. Cierpienie starszych osób, ja rozumiem, tak, jak coś boli, bo też czasami miałam styczność z takimi osobami, że to nie jest nic przyjemnego dla człowieka, ale to też jest po coś, po co, by uczyć wrażliwości. Spójrzmy na świętego Jana Pawła drugiego. Dla mnie, no to jest taka naprawdę taki wzór przyjmowania tego, że właśnie Pan Bóg, mam to cierpienie, na które, że tak powiem, człowiek sam sobie <laughs> sprowadził to na siebie poprzez grzech pierworodny, że tak się wydarzyło, ale to cierpienie może posłużyć też innym, żeby patrzeć na siebie z taką miłością. Pan Bóg dopuszcza to cierpienie, jest to cierpienie w, w człowieku drugim, w osobach starszych. I to nie jest to, że Panu Bogu nie wyszło. Z tym się nie zgodzę. Nigdy w życiu.
Mhm.
Bo skoro Pan Bóg od pierwszego dnia, kobieta chodzi w dziewięć miesięcy w ciąży, więc tam każdego dnia rozwija się coś innego. I to, to nie tylko samo. Pan Bóg nad tym czuwa. Już tam anioł stróż tego dzieciątka też czuwa do samego końca, do samej śmierci, do ostatniej chwili.
I chcemy Ci powiedzieć, drogi słuchaczu, że nawet jeżeli Tobie coś się w sobie nie podoba, nie akceptujesz, to że Pan Bóg Cię takiego kocha, takiego Cię zapragnął, takiego Cię stworzył i nie ma zamiaru Cię zmieniać. I tak jak wspominałam w poprzednich audycjach, że modlimy się za tych, którzy nas słuchają, żeby to doświadczenie Bożej miłości stało się waszym udziałem. Tak dziś chcemy Ci powiedzieć, drogi słuchaczu, że modlimy się za Ciebie, który może nie akceptujesz, nie przyjmujesz tego, jakim Pan Bóg Cię stworzył, abyś otworzył się na ten dar, jakim Ty sam dla siebie jesteś i żeby Pan Bóg ofiarował Ci tą akceptację, popatrzenie na siebie z zachwytem, ucieszenie się sobą. A my powoli musimy kończyć naszą audycję, ponieważ czas na antenie się kończy, ale jak sami Państwo słyszycie, moglibyśmy mówić i mówić, bo te tematy są tak bogate, że okazuje się, że na początku zamykamy ten temat w jakiejś myśli, którą chcemy tutaj rozłożyć na czynniki pierwsze w audycji, ale tego czasu jest ciągle mało. Ale to nie o to chodzi, żeby to przegadać, tylko chodzi o to, żeby dać wam, drodzy słuchacze, takie impulsy, które sprawią, że przyjdziecie z czymś konkretnym, co jest w waszym sercu do Boga i to z głębi serca mu opowiecie, żeby On właśnie w te zakamarki waszego serca mógł przyjść z miłością, coś uzdrowił, czegoś dotknął.
A na dziś chcę powiedzieć Państwu, że do usłyszenia w następnej audycji. A Tobie, Olu, i Tobie, Piotrze, bardzo serdecznie dziękuję za obecność, za podzielenie się treściami, też takim osobistym doświadczeniem i świadectwem. Bóg zapłać serdeczne.
My również dziękujemy, Bóg zapłać.
Zapłać, dziękujemy.
Do usłyszenia za tydzień. Z Bogiem. Bóg Cię kocha. Nowa audycja w Radiu Jasna Góra we współpracy ze Szkołą Nowej Ewangelizacji w Częstochowie. Niedziela, godzina siedemnasta dwadzieścia pięć. Zapraszam serdecznie, siostra Kamila Nowicka, siostra od Aniołów.
A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt.